No dobra, to jest trzeci miesiąc, jak ja tu siedzę. Tak wygląda ten teren teoretycznie najlepszy. Te pierwsze trzy rzędy to są odmiany M1, które miałem w workach, które były przesadzone na wiosnę tego roku do gruntu z tych worków. Strasznie im to nie służyło, bo one były przesadzane za późno. Powinny być przesadzane, jak są uśpione. No były przesadzane za późno. Miesiąc czy dwa one walczyły w ogóle o przeżycie. No ale jakoś się ocuciły, przynajmniej co niektóre. No i zaczynają rosnąć. To wygląda tak. Z kolei tutaj są trzy rzędy, które były w poprzednim roku wsadzone w grunt. Właśnie z tych worków. Właśnie to były te lepiej rosnące w poprzednim roku. I tu jest taka z nimi historia. Są rzędy, w których robiłem obcinanie techniczne bez wyjmowania ich z gruntu. Czyli ten rząd jeden tutaj na przykład, tu widać. To było obcinanie techniczne roślinki nie wyjętej z gruntu, a wszystkie inne były wyjęte z gruntu, żeby obciąć korzenie, no, na rozmnożenie. Tu z kolei jest rząd, który był wyjęty z gruntu i wszystkim zrobiłem obcinanie techniczne. Jak leci pod rząd. Pomimo tego, że były wyjmowane z gruntu, no nie są jakieś małe, no rewelacji nie ma. Są tak, no trochę do kolan, trochę wyżej. No ale też dają radę. Tu jest tak zwane krzesło pomiarowe. Ono pokazuje te, które w poprzednim roku nie były wyjęte z gruntu i zostały obcięte technicznie. To ono wygląda tak. No sięga mi tak na oko do biustu. To jest porównanie z krzesłem.
I tak co piąty robiłem takie, że zostawał w gruncie, nie był wyjęty. Wszystko inne było wyjęte. No tak to wygląda. Tam są takie wysokie w tle. To są dwulatki. Teraz im idzie trzeci sezon. No wyrosły. To obok nich takie niskie. To są wszystkie, które były wykopane z gruntu. Poobcinane korzenie do rozmnożenia. No tak to wygląda. No jak na dwulatki, to w zasadzie mogłoby to być takie. Tak to wygląda. Dobra, biorę to krzesło pomiarowe i idziemy w inny teren. Tu widać habłozie liczne. Kiedyś, miesiąc temu, jak było chłodno, wziąłem motyczkę i wykopałem te habłozie. No ale teraz jak jest plus 40 prawie, no to to jest nierealne do zrobienia. No nie no. O, tak jak tu. Wszystko suche, ale osty zielone. I się będą rozmnażać. No ja nie wiem, jak to ogarnę. No ale może kiedyś. Dobra, tu jest teren, gdzie przesadzałem. Takie nieudane, które w ogóle nie chciały rosnąć. Przesadzałem inny rodzaj, inną odmianę. No te też nie bardzo chcą rosnąć. Dziwne. Sprawa gruntu, sprawa zakażenia tymi grzybniami czy czym, no nie wiem. A tu są te markowe przywiezione z Rudnika. No, nie wiem, jakaś rewelacja z nich nie jest, ale ważne jest to, że się przyjęły. Przyjęły się, nie mają objawów zakażenia. To mi sięga to do pasa. Tu jakieś niepotrzebne liście. To do pasa, do pasa. No i tak dalej.
Teraz tu wracamy do tego, co było wykopywane na wiosnę. Czyli tu jest ten teren. Ten teren był łysy, fajny, taki przyjazny, niezarośnięty. A teraz powoli robi się tu dżungla. Oczywiście jest kilka dużych, które były nieruszane, ale tu postawiłem krzesło teraz. To krzesło sławne, pomiarowe, żeby zobaczyć te, co odrosły. O, tu jakaś lipa. Nie wiem, czy to jest już wyleczone, czy to czeka na leczenie. No to jest starszy liść, a tu było w sumie niedawno opryskiwane. No ale tu jest nowy, no nowy, nie? Taki nowy, no. No nie wiadomo, zobaczymy. Trzeba próbować. Dobra, ogląd ogólny. Tam jest krzesło pomiarowe. To wszystko tutaj było niezarośnięte na wiosnę. A teraz wygląda jak wygląda. To są tegoroczne odrosty. I to wygląda tak. Dobrze, niedobrze, no w sumie do dupy, bo znowu jest za gęsto. Ja tego nie jestem w stanie obsłużyć. No ale docelowe właśnie odległości są takie jak między tymi wysokimi tyczkami. To są docelowe odległości. To normalny człowiek jest w stanie ogarnąć. Ale tego, co tu jest na dole, to jakoś jest zostawione na żywioł. To jest, można powiedzieć, najgorsza plantacja paulowni, jaką można w życiu spotkać. Wszystko do kitu. Tyle, że jest jeden osobnik, który ma to wszystko obsłużyć. No niestety. No tak to wygląda 3 miesiące po moim przyjeździe. A tu jeszcze może pójdziemy, zobaczymy z innego ujęcia te najwyższe. One skończyły 2 lata i teraz idzie im trzeci sezon.
Zresztą tak jak wszystkim tutaj. No. I to jest to. To są tamte. No są wysokie, takie wysokie, że ja nie mam narzędzi, żeby tam sięgnąć, żeby obcinać im te gałęzie, które powinny być obcięte. No ale no, najwyżej będą sęki. No i co ja poradzę. O, to jest na przykład tegoroczny przyrost tu na jednym z drzewek. To on wygląda tak. Spory. Tu jest tegoroczny przyrost na kolejnym drzewku. Brakuje mi tu skali. Było takie, czyli sięgało mi do brody. A jest całkiem spore. No i tak to. Jak się dobrze trafi, to dobrze rośnie. Dobra, to na razie.